Spotkania z cyklu Kobieta Nowoczesna we Włocławku trwają z powodzeniem od ponad roku. Panie z różnych branż i biznesów za każdym razem zbierają się w innym miejscu, nawiązują nowe kontakty i znajomości, wymieniają się doświadczeniami, które później wprowadzają w życie, prowadząc swoje interesy. Wczoraj kobiety spotkały się w urokliwym miejscu położonym około dwadzieścia kilometrów od miasta, w osadzie Popowo. Każda z nich mogła również skorzystać z okazji i wziąć udział w profesjonalnej sesji fotograficznej.
Spotkania z Kobieta Nowoczesna Włocławek jak gdyby wspierają i mówią o kobietach prowadzących własną działalność lub mających swoje pasje. No i kolejnym takim fajnym miejscem koło Włocławka, gdzie prowadzi to nasza koleżanka Małgosia, jest właśnie osada Popowo. Stąd to miejsce, ten czas, tym bardziej czas wakacyjny. Dzisiejsze spotkanie też będzie takie troszkę wakacyjne, bo oprócz tego, że będziemy się poznawały, również zrobimy sobie w plenerze piękną, piękną sesję zdjęciową. Robiąc zdjęcia, rozmawiamy, wymieniamy się poglądami, wspieramy nawzajem, nawiązujemy relacje, bo tak naprawdę po to są te spotkania. I wyjdziemy na pewno z niego silniejsze.
Gospodyni tego miejsca była pod wrażeniem entuzjazmu, z jakim kobiety przyszły na spotkanie.
Tutaj wiele kobiet przyjeżdża i bardzo im się podoba i właśnie tutaj chciały się spotkać kobiety te nowoczesne i, i po prostu zmienić sobie, zmienić plener. Ja jestem pierwszy raz na takim spotkaniu, ale z tego, co już właśnie zauważyłam, że fajne dziewczyny są takie dostępne i, i że można w sobie naprawdę fajnie porozmawiać i, i, i coś zadziałać razem.
W Popowie pojawiły się kobiety o różnych zawodach i zainteresowaniach, od fryzjerek po kosmetyczki.
Często bywałam na spotkaniach dla kobiet. E, Kobieta Nowoczesna, Agnieszka Jura-Walczak, e, zaprosiła mnie, bym w dniu dzisiejszym delikatnie poprawiła fryzury kobietom, które są dzisiaj z nami. Na pewno to będzie fajne popołudnie. E, wszystkie kobiety na sto procent będą się super bawiły, będą miały poprawione fryzury, zrobione makijaże.
Jestem kosmetyczką, prowadzę gabinet od piętnastu lat, a tutaj pomagam dziewczynom ładnie wyglądać. Na luzie jest spotkanie, w tym bardziej może szybciej się dziewczyny otworzą na takim luzackim spotkaniu. No i właśnie na to liczymy, bo o to nam chodzi.
W wydarzeniu w Popowie wzięło udział około trzydziestu kobiet. Więcej informacji o kolejnych spotkaniach można znaleźć na fanpage'u facebookowym Kobieta Nowoczesna Włocławek.